Niektórzy mówią, że czytania kolektywne nie mają sensu i prawa bytu, a ja uważam, że nie ma przypadków i że my zawsze przyciągamy do siebie sytuacje, osoby, słowa, które właśnie mają nam coś może pokazać. I w tym przypadku może właśnie jedno słowo, jedno zdanie z Tobą rezonuje. Ale posłuchaj do końca i zobacz, co wszechświat ma Ci do powiedzenia. <laughs> Weź sobie głęboki oddech. Wdech nosem, wydech ustami. Ósemka kielichów, słuchajcie. To jest moment, kiedy masz podjąć decyzję, bo nikt tego za ciebie nie zrobi. Podejmij decyzję, że odchodzę od sytuacji, która mi nie służy, że wiem, że te kielichy nigdy nie zostaną wypełnione tak, żebym ja czuła satysfakcję, radość. I ja nawet widząc, ile już pracy tam włożyłam, ile energii czemuś poświęciłam, sytuacji, relacji, osobie, ja mimo tego postanawiam odwrócić się od tego, co mi nie służy i podążać ku swojemu szczęściu. Więc zadaj sobie pytanie. Jesteś gotowy? Gotowa na to, żeby właśnie, mimo tego, że minęło tyle czasu, mimo tego, że włożyłaś w to tyle pracy, tyle wysiłku, tyle emocji i uczuć, postawić teraz na siebie i na swoje szczęście. Jesteś gotowa? Jesteś. Magiczne buziaki.